Hej, siema, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku zajmiemy się V K, czyli najlepszym czołgiem za kampanię pod bitwy losowe. Moim zdaniem e, sama V K znajduje się w rankingu e, na drugim miejscu, zaraz za, za Huraganem, polskim czołgiem, pod względem e, D P G, czyli średniego damage'u na bitwę i ludzie robią tym średnio właśnie dwa tysiące dziewięćset średnich. I co? Spo-, spójrzmy sobie może tutaj jeszcze na loadouts, na zestawy najczęściej, e, brane, najczęściej używane przez właśnie graczy, które są najbardziej skuteczne. Także spójrzcie, standardowy zestawik staba, H P i dosyłacz. Ja sam preferuję ten zestaw i postanowiłem się coś w bitwie właśnie o tym opowiedzieć, w jaki sposób używać właśnie zwykłe H P, a w jaki sposób można grać z eksperymentalnym, po-, ponieważ wiem, że część osób używa to właśnie tego eksperymentalnego, jest to znacznie mniej popularne, ponieważ też mniej osób je ma. E, Także spójrzcie, trzydzieści jeden procent graczy, e, używa boosta do H P, staby i dosyłaczy i robią tym średnio dwa tysiące siedemset dwanaście, więc to wcale nie jest jakiś taki słaby zestaw. Z ulepszeń polowych tak naprawdę można wy-, wykorzystać tylko te jedno, które jest również bardzo popularne i sporo osób, e, to wozi. Także przejdźmy może do garażu, bo mam, e, dla was kilka z takich screenów właśnie z dzisiejszych bitew. E, dosłownie przed chwilą skończyłem streama, e, ponieważ grałem chyba z pięć bitew tą V-eczką. Tak, pięć bitew, mamy sześć tysięcy pięćset średnich, także mam dla was kilka takich fajnych, do-, dopieszonych bitew, e, które są na przykład przegrane, jak tutaj te dwie właśnie, które wam pokazuję, albo, wy-, albo wygrane. To także są błędy, e, które możemy omówić, a same wyniki uwa-, uważam, że są całkiem przyjemne. Ja osobiście na V C wolę co? E, różowe H P, różową stabę, z polowych, tak jak mogliście zauważyć, tylko to na lewo, najbardziej popularne. E, oraz sam rozkład pocisku, trzy heki, bardzo lubię tutaj wozić, za-, za-, zawsze się mogą przydać. Sam kaliber V-ki, e, to jest sto pięćdziesiąt, niestety nie sto pięćdziesiąt dwa jak w przypadku sześćdziesiąt T P, ponieważ V-czką fajnie byłoby można pograć na normalizację. Mam też przy okazji bardzo dobrą załogę już na tym czołgu, gram od bardzo dawna, ale wiecie, z takich perków, które tutaj są najbardziej użyteczne, to co? E, naprawa, braterstwo, gaszenie, uważam, bo V K się pali oraz wiatr, także tak naprawdę na czołgi, na załogantów, e, w sensie na czołgi, które mają pięciu załogantów, tak naprawdę cztery perki wam wystarczą jak najbardziej. E, tutaj jest podobnie, znowu naprawa, braterstwo, strzał z biodra i gaszenie, to także takie sta-, standardowe. Nie, nie wiem dlaczego robi mi się mia-, maskowanie, ale nie, nie wiem, czy to nie była kiedyś załoga z Leoparda, także musiałbym zmienić i na snajpera ewentualnie, ale to jeszcze trudno się mówi. Szk-, szkoda golda, mam tylko pi-, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, także może przejdziemy już do samej bitwy. Więc tak, może jeszcze przed samą bitwą pokażę wam takie zmiany, które zapro-, zaproponował nam właśnie Wargaming. Także mamy zmiany na półce, mamy redukcję krzaków, e, zmiany na midzie, redukcję tego krzaka oraz tych krzaków. Tak, także zmian jest naprawdę bardzo dużo.
I muszę wam przyznać, z tego co widziałem, naprawdę na plus. Ponieważ spójrzcie, aktualnie wszyscy grzybiarze na bazie mają tutaj krzaki, tutaj krzaki, tu jest jakiś kolejny. Jest multum krzaków, w których mogą stać i kontrolować. Nie dość, że wjazd od środka, gdzie H T-kiem chcecie czasami agresywnie zagrać, e, każde wychylenie na midzie, więc spójrzcie na to. Mamy redu- redukcję krzaków, delikatnie zmienia się tutaj teren, także tak naprawdę kamperzy, snajperzy nie będą w stanie aż tak e, fajnie, wy- wygodnie się ustawiać, będą musieli albo stać dalej, albo po prostu w pozycji, gdzie nie ma takich fajnych, dogodnych krzaczków i znacznie łatwiej będzie to oczywiście blindować. Kolejne zmiany. Spójrzcie, mid aktualnie jest bardzo zamknięty, można tak naprawdę wychylić stąd, gdzie każdy ma na nas bicie, półka ma na nas bicie, albo stąd, gdzie w sumie też mają na was bicie, także mamy tutaj taką propozycję, uważam, że to bardzo fajnie. Z takich rzeczy, które mi się nie podobają, że jest tutaj właśnie taki tankowiec, rozbity statek, przez który nie da się przejechać wodą. Nie wiem, czy to jest plus. Ja osobiście uważam, że to troszkę zamyka mapę i będzie trzeba wyjeżdżać z góry. Z... Chociaż na tej mapie z tego rzutu tutaj wygląda no jakby tutaj była taka miezina, po której może i dałoby się przejechać. Chociaż nie wiem, to należałoby sprawdzić, ale same zmiany nam idzie bardzo fajne. E, spójrzcie, ma jedno miejsce, z którego można wychylić, drugie, trzecie, czwarte, także jest możliwości, można fajnie pograć czołgami na wieżę, bardzo fajnie pod medy. Spójrzcie, i jest tutaj kolejna zmiana z tej pozycji, to właśnie tak wygląda, mają też większe górki, dzięki czemu Arta nie będzie miała na nas aż takie wrzuty. Dodali również koloseum na midzie kolejne. I tutaj bardzo fajna, istotna zmiana, ponieważ snajperzy stąd bardzo często mają idealną wrzutę, wiecie, na półkach chcecie zagrać jakoś tego, to mordownie bardziej agresywnie, czołgiem ciężkim, to was lodówka nagle one-shotuje, bądź wam grille daje bombę za siedemset, także spójrzcie, nie dość, że znerfili tutaj krzaka, że on nie jest aż tak gęsty i bardzo możliwe, że nie będzie się dało zrobić double busha, to jeszcze dodali kamyk, przez który nie ma przestrzału właśnie na wjazd na półkę, więc to jest duży, duży plus. E, oraz pozycja dla tych wszystkich grzybiarzy, którzy stali tutaj na rogu na A zero, na B zero chyba, to również nie ma krzaczków. Także kolejny plus, e, mapa stanie się bardziej taka, jakby to powiedzieć, bardziej grywalna, że nie będzie się dostać bomby z każdego krzaka i grzybiarze nie będą w stanie aż tak grać. E, mają tutaj propozycję kolejnej zmiany, e, rebalans tej półki, ponieważ tutaj ludzie też strasznie kampią. Nieraz spotkałem tutaj czołg ciężki. No także zapewne każdy z was też się już z tym kiedyś spotkał i mamy taką właśnie tutaj zmianę terenu delikatną. Uważam, że całkiem ciekawe, interesujące, być może da to więcej możliwości, być może da to więcej możliwości do grania również agro na midzie, to także fajna sprawa. Oraz kilka takich zmian i jeszcze spójrzcie, między innymi usuwanie tego krzaka, usuwanie tych dwóch krzaków, także tak, tak naprawdę jeśli wy chcecie grać sobie mordownie agresywnie, to nie będą mogli was strzelać z double busha, także to też jest duży plus. Sama półeczka jest zbalansowana, ponieważ z tej strony nie dało się tak kampić z krzaczków jak z tej. Także jest rebalans, mamy odbicie lustrzane i jestem bardzo dużym fanem tego. Właśnie pytanie, jak z tym przejazdem, ale to troszkę wygląda, jakby tego przejazdu po prostu nie było, także Nie, nie wiem, czy to jest aż takie dobre, ale być może to jest spowodowane między innymi tym, że po tych zmianach na midzie crossowanie w tą pozycję byłoby bardzo O P dla jednej strony, tak? Ponieważ z tego kapa nie da się jakoś tutaj fa- fajnie tak w delay przejechać i farmić całego mida, a tutaj z tej mogłoby to bardzo dużo zmienić. Także taki rebalans od Wargamingu uważam, że fajnie, gdyby robili cokolwiek i gdyby w końcu te zmiany e, ujrzały światło dzienne. Także przejdźmy do pierwszej bitewki. Więc tak, mamy już bitwę. E, Jak możecie zauważyć, giereczka na takim dosyć niekorzystnym matchmakingu, ponieważ e, odpalę wam może panel damage'u, ponieważ dwie arty, na szczęście nie, nie ma lightów, dzięki czemu jest bardzo dużo H P w bitwie, ponieważ spójrzcie, prawie trzydzieści tysięcy H P w drużynie przeciwnika i trzydzieści jeden u nas, także troszkę tych krówek rzuciło i ogólnie tak z ciekawych informacji była to bitewka właśnie, w której tak dla beki, ponieważ odpaliłem widzom powtórkę, jak właśnie grałem V K, gdy zrobiłem czternaście tysięcy. I tak dla beki po powiedziałem sobie, że zagram bitwę i jeśli zrobię w pierwszej bitwie dziesięć ka, to widzowie mi kupują dziesięć słów. No i mówię, dobra, git, git. Szczerze, nie spodziewałem się, że takie fa fajne bitwy będą wchodzić. W sensie osobiście uważam, że V K jest jednym z lepszych czołgów, by bić swoje rekordy damage'u. Ja zrobiłem tym raz czternaście, raz dwanaście podczas markowania i kilkukrotnie ponad dyszkę, także V K jest świetna. Tutaj pierwszy strzał. Niestety niefortunna pestunia. Możecie też zauważyć, że zmieniłem delikatnie celownik na kółko plus taki właśnie mały krzyżyk. Kiedyś bardzo dużo grałem z takim celownikiem. On mi przypomina delikatnie te celowniki z właśnie jakichś gier w stylu y, albo Valorant czy coś takiego, także się, fa się fajnie na tym strzela. Y, wizualnie jest bardzo wyraźny. Y, ta, także co, mamy dwa zero. Y, wiedziałem, że damy tą tubkę, także siedemset szesnaście, mam już tysiąc. Gdyby ten hack Leoparda tam wszedł za tysiąc, to naprawdę byłoby bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. I co, mamy tak naprawdę kamek pod fałkę. Uważam, że idealna pozycja. Nie wiem, co ta E pięć robi szczerze, ale wjeżdża. Dostał zbiornik chyba, nie, nie wiem szczerze. I tak naprawdę farmimy, farmimy jak tylko można. Sama pozycja na fałkę, co? Korzystna, ponieważ tutaj z lewej można wychylić. Bardzo lubię czołgi, które mają wieżę z tyłu. Bardzo fajnie mi się gra. Także M X już nie ma fajnej giereczki, ma siedemset H P, także musi być bardzo wkurzony. <laughs> A my tak naprawdę farmiłem. Jest zero do jednego, a ja już mam dwa i pół tysiąca, także fajna giereczka, fajna, elegancka. I ten A M X był bardzo chyba wkurzony. Co? Musiał się bardzo wkurzyć tym, że wychyliłem tutaj w taki sposób, no i mu dałem taką szybką plombę. Także niby przegraliśmy heala, ale mam bardzo fajną pozycję. Kluczowe jest to, że mamy wodę. Kontrola wody, grając na tym kamyku, sprawia, że mo- mo- można fajnie grać, fajnie wychylać. Kolejna bomba.
I za to lubię właśnie te czołgi, które mają wieżę z tyłu, że wychylacie na pół sekundy dupcią, nawet zbieracie tą pechę. Ale czołgiem takim zwykłym, gdzie wieża jest po środku, musiałem albo tutaj ćwiczyć side scrapa, albo coś takiego. A czasem może, można takiego szybkiego pika zrobić, że świetnie, świetnie, świetnie to tutaj działa. Spójrzcie, kolejna pestunia, bomba, cyk, elegancko. I szybkie kontowano, kont, kontowanko do V Z. I właśnie w tym przypadku przydaje nam się ten zwykły boost do H P. Nie eksperymentalny, ponieważ taka V Z wtedy nam zrywa traki na sza, a dzięki temu tylko nam go uszkodzili. Mamy pomarańczowe traki i muszą e, często medy albo właśnie jakieś czołgi, które nie mają dogodnej alfy, strzelić dwa razy do nas. Także to jest naprawdę duży game changer. I aktualnie widziałem, że tak naprawdę nic mnie tutaj jakoś specjalnie nie boli, e, że mogę tak grać na otwartym terenie. Z-, za chwilę się tutaj chyba dupką o-, obrócę, żeby właśnie wykontrować tą V Z, e, znaczy nie V Z, tylko dwa sześć zero, by nawet mnie nie zauważył. Mo-, można właśnie tak wychylać na czołgi niekiedy, że strzelacie do nich bez spota, nawet na takim dystansie, ponieważ to jest siedemdziesiąt metrów. I spójrzcie, bombka, cyk i nie ma spota. No i on nie wie. W sensie normalny gracz raczej by ogarnął, że, co, że coś jest, że jest to podejrzane, ale ten jest w totalnym szoku. Właśnie są, są to randomy, także ludzie tutaj raczej niekoniecznie aż tak kumają giereczkę. Kolejna bomba bezkarnie w sumie, bezkarnie. Niefortunnie akurat, że ten Leopard tutaj przejechał, ponieważ dostałem od dwa sześć zero. E, sam, sam dwa sześć zero ma garaż przez to, że szli do mnie. Dostałem od Leoparda i miałby więcej H P do grania jeszcze. Także szkoda, że taki jakiś dziw-, dziwny timing. Mamy Leoparda, kolejna bomba siedem tysięcy. Naprawdę uwielbiam V S-kę. E, nie jakie jest wasze zdanie na, na temat tego czołgu, ale dla mnie top. Top, top maszyna, uwielbiam, kocham ten czołg. Jeden z moich ulubionych na randomy na pewno. Nawet w tej mecie. Wiecie, trzysta pięćdziesiąt P N na goldzie, na hicie, połączona z właśnie tą alfą i z takim fajnym pancerzem sprawia, że na randomie nie macie przeciwników. Do tradowania się takiego naprawdę gracie sobie świetnie. I w tym momencie tak naprawdę wiem, że nie jest to korzystna sytuacja. Mam niby siedem tysięcy, mm, ale tak, tak naprawdę kap leci. Są dwie minuty, niby dużo czasu, ale raczej nie ufam teammateom w takiej sytuacji, ponieważ moglibyśmy zagrać mida, jakoś próbować wychylać na heala, ale tam są takie crossy, że fałką byłoby bardzo ciężko to wychylić. Zresztą mamy kadł z przodu, także wolę pograć tutaj ten objazd, jakoś pokombinować, może K dziewięć jeden złapać ee, i jakoś tak właśnie tutaj popykać w, w giereczkę. Ja pamiętam, był kiedyś taki, takie wyzwanie u Kamila Itera, ktoś rzucił, że ten, kto pierwszy właśnie zmarkuje V K K, ten dostaje sto subów. No i co? No i Jacek przyszedł, dwa, dwa dni i V K była zmarkowana i sto subów padło. Także uwielbiam takie wyzwania, zawsze to jest dla mnie motywacja. Tutaj strzał trzeci, trzeciej osoby.
Nie wiem szczerze, jak to nie weszło, dosyć niefortunnie muszę przyznać, ale za, za chwilę podaję kolejną. Jest tutaj ni- niestety dużo takich murków, przez, przez które ciężko strzelać, mimo że z tej trzeciej osoby powinno to wejść, także nie, interesujące, daliśmy tubkę siedemset i co? pięćdziesiąt sekund do kapa. Także w tym momencie chciałem już tylko jechać, by zbić bazę, a jest tutaj bardzo dużo crossów, mimo wszystko. Wynik jest nawet niezły, bo siedem do siedmiu, jakaś przewaga H P ogromna nie jest. I w tym momencie chciałem zbić tą Jack, ona się chowa. Nie wiem, co robi w tym momencie nasza arta, ponieważ ona by mogła nawet załadować pocisk, by z hesza to je, jako tako pozbijać. E, jedzie tutaj też ten obiekt i dał mi snapa pierwszą perą, także troszkę niefajnie. Jest przypał, nie? Ponieważ możemy go celować, próbować celować albo jechać i sądziłem, że może moi koledzy właśnie za mną i czwarty czy koń za zainteresują się, by jechać w kapa, ale nie. Stoją, czekają i oczywiście muszę wziąć sprawę w swoje ręce, standardowo. Z zawsze ja wszystko muszę robić, skandal jakiś, nie? I właśnie przez to, że ani arta, no jeszcze tutaj traka dostałem, właśnie przez to, że dostałem traka, to przegraliśmy tą bitwę. Dam tutaj jeszcze jedną pestunię chyba, no i to tyle. Wow. Cringe, co nie? osiem tysięcy sześćset w pierwszej bitwie, gdzie przed, przed giereczką się śmialiśmy z widzami i widzowie mi pisali, że jak zrobię tutaj dziesięć tysięcy, to dostaję dziesięć subów, czy tam pięć. <laughs> Więc beka totalna, jest wynik osiem do siedmiu, także wynik tutaj naprawdę mógł być dobry. E, troszkę nie, nie farta właśnie ze względu na Leoparda, tutaj jakiś timing, tutaj jeszcze stano dostałem, ponieważ dałoby się to pograć. A tak, koniec bitwy, niefortunnie, ale mam jeszcze dla was e, jedną fajną, soczystą taką giereczkę, także zapraszam do kolejnej gry. Więc tak, mamy drugą bitwę, tym razem na Malinówce i patrząc na ten matchmaking, jak, jakie mam czołgi, wiedziałem, że to już będzie dobra gra. V-ką mam czasem takie przeczucie, że wiem, że po prostu będzie dobra bitwa. Ten czołg jest tak dobry, już mam tak nagrane bitwy tym czołgiem, nieważne czy na randomie, czy na jakichś bitwach klanowych, mam tyle giereczek na tym, że wiem. Spójrzcie, V K K, V K K na taką esetkę, na E siedem pięć to jest najlepsza kontra, jaka może być. Hity na goldzie, nie dość, że hity, na takie czołgi to jeszcze trzysta pięćdziesiąt P N. Esetka nie ma pancerza, tak? Na V K. Nie ma pancerza, podobnie jak Tiger, czy jeszcze to V K ósmego tiera, to, to to już zwłaszcza. Także jedyne, co w sumie chciałem zobaczyć w tej bitwie, to to, żeby cały ich team przejechał na heala. I tyle. By i esetka przyjechała, nawet Forge przyjechać, cała drużyna niech tam wędruje na heala. Najlepsza malinówka to jest, uważam, spotkaniowa. W spotkaniówce, ponieważ tam zasadniczo prawie każdy na tego heala leci, tak? Każdy tam jedzie i można coś pograć. Także mm, modlę się tutaj właśnie o jak najwięcej krówek na tym healu. A my co? Yy, właśnie przez to nie używam między innymi turbo na V C, ponieważ V K Chcąc nie chcąc, te turbo nic nie daje na V K. Oczywiście troszkę szybciej się zbiera, e, troszkę większego top speeda macie, ok, ale ten czołg i tak jest mułowaty, także wolę tą stabę, gdzie właśnie wy też bardzo często kontujecie ten kadłub, tak? Ruszacie kadłubem, więc wam celo-, celownik się rozjeżdża też przez to i ta stabilizacja naprawdę pomaga. Stąd dla mnie granie zestawu H P Turbo na V K raczej to nie jest nic fajnego, tak? Mm, nawet zestaw z H P i minus osiem albo z minus dziewięć też nie jest aż tak fajny na V K. Oczywiście celność jest lepsza, więcej trafiacie na jakiejś snajpie, ale to jest czołg po prostu do przepychania mordowni, tak? Kasujecie tam całe drużyny. E, ta, także mam tutaj giereczkę taką i chyba tą wędrówkę na hill delikatnie bym przyspieszył nawet, ponieważ e, wędrujemy tutaj, wędrujemy jak mamuciki jakieś. E, I co? W-, widzimy już też, że V K niestety sto zero jeden P jest na bazie, także niefortunnie już jedna krówka, która ma tysiąc siedemset H P stoi na bazie. To jest dar-, dla mnie darmowy damage w takim przypadku. On postanowił, w sensie być może to jest spowodowane, spowodowane tym, że matchmaking, tak? Właśnie zobaczył jakiegoś V K, tu to, tu tamto, potężnego kecaja się przestraszył, co? <laughs> Także to jest to. Ale spójrzcie, jak fajnie, jak taki smooth jest ten celownik. Ten krzyżyk uważam, że jest naprawdę wizualnie bardzo fajnie i grałem bardzo dużo turniejów, czy na tym celowniku, ponieważ standardowo to jest kr-, kropka, kropka, albo na V C ludzie grają, a ten taki krzyżyk wizualnie siedzi mi świetnie i nie zasłania aż tak bardzo tego podstawowego celownika, także to jest spoko i ma vibik ten celownik. Tutaj taki blindzik, wiecie, może coś wejdzie, zawsze warto popróbować, e, skoro i tak na chwilę jadę. I jest pierwszy. Jest pierwszy, jest drugi, jest, jest Tiger, jest E siedem pięć, także krówki fajne. Postanowiłem, że najpierw wychylę na Tigera, ponieważ, no co, chłop w dole stoi, mm, prawdopodobnie je, jego H P się za chwilę skończy. Także daliśmy bombę, osiemset czterdzieści, te losowania z tej alfy to czasami już piękne, piękne. Miałem kilka strzałów właśnie dzisiaj, jak grałem te pięć bitew, gdzie mi po dziewięćset losowało, także było nieźle. E, I co? Ta, tak naprawdę mamy V-eczkę. V-eczka to dla mnie jest krówka do, do farmienia. Spójrzcie, wieża była na zielono przez moment. Góra wieży jest na zielono. <laughs> Także do autopena trzysta pięćdziesiąt. Mimo tego, że ta esetka dostała buffa, tak? Ten front wieży jest znacznie twardszy, ale mimo tego s-, sam, e, S sto nie staje oporu. Tutaj niefortunnie, ponieważ skontował się akurat tym jarzmem w tą stronę, w którą cel-, celowałem, także bardzo, bardzo niefortunnie, ponieważ mogła być pęka. Mógł to być damage dla mnie darmowy. No i esetka niezależnie jakby się kontowała, to tą penę raczej powinna losować. To jest właśnie taka wartość, te trzysta pięćdziesiąt peny, że czołgi nie mają pancerza. W większości oczywiście sy-, sytuacji, także to jest to. E, Esetunia tutaj dalej wychyla.
Ale szczerze, na tym, na tym celowniku to chodzi, co? Takie bomby wchodzą. Właśnie przypomniałem sobie dzisiaj z widzami, e, ponieważ mam jeszcze takich widzów, którzy pamiętają moje pierwsze streamy sprzed czterech lat czy coś takiego, gdzie grałem właśnie między innymi jeszcze na tym celowniku i mi przypomnieli, że grałem tak kiedyś bardzo długo i do niego sobie wróciłem. I muszę przyznać, że się bardzo spoko pyka. Więc to jest to. E siedem pięć też taka fajna krówka. Szkoda, bo tutaj chyba ktoś strzeli w niego. No spójrzcie, miał siedemset pięćdziesiąt H P, to jest zawsze więcej damage, nie? cztery tysiące po samym wjeździe na heala. Także naprawdę w obydwu tej bitwach zaliczka damage'owa bardzo fajna. E, ba-, bardzo, bardzo fajna. Troszkę długo nam zajęło, nam zajął sam wjazd na heala. Niestety to jest to. Ale tak naprawdę jest trzy do dwóch. Gdyby cała jej drużyna przyjechała na heala, byłoby znacznie łatwiej, ponieważ raczej nie chcę. <laughs> Spójrzcie, jak to leci, to takim lowem leci. Czasami na jakimś dale-, dalszym dystansie możecie się wstrzelić lowem, yy, w niektóre czołgi, jak celujecie z trzeciej osoby. I stąd celowanie z trzeciej osoby ba-, ba-, bardzo się przydaje w takiej sytuacji, ponieważ można dać tym lowem. Sądziłem, że może znajdę tutaj jakiś przestrzał. Yy, I właśnie kończąc moją, moją myśl, yy, to, to właśnie Falcon lubicie, tak? Przyjmować te wszystkie czołgi na klatę maksymalnie jak tylko można, jak najbliższym dystansie, ponieważ wyjeżdżanie teraz w takich sytuacjach ciężko, ciężko, tak? Ten de-, ten damage robić. Mm, zwłaszcza gdy jest tyle T D ków, ponieważ tutaj jest jeszcze siedem T D ków w tej bitwie i oni mogą stać wszędzie. Jest jeszcze arta, która do mnie pyrka. Nie zużyłem nawet apteczki aktualnie, jakoś nie ma sensu, ponieważ wiem, że z-, za chwilę prawdopodobnie i tak kolejną bombę dostanę i chciałem podjechać pod ten kamyk. E, dla nas tak, naj-, tak naprawdę największy problem by był wtedy, jeśli by mieli te domki tutaj, tak? Na, na mapie pokazuję. E, te domki po prawej, ponieważ stamtąd jest zasięg i mają bardzo dobry przestrzał. Tutaj niefortunnie mogłem troszkę dalej jeszcze w tył pocelować z większym wyprzedzeniem. E, I właśnie tak Falcon trzeba grać. E, w taki sposób celować. Także mamy pięć tysięcy, jedną pechę dostałem i to jedną od arty. I tak naprawdę wi-, wiedziałem, że tutaj jako tako bym mógł na-, nawet wychylać. Jest S R V, to także daję bombę. No, całe szczęście mnie nie przebił, także dwie pestu nieodbite. E, widzę też A M X-a, na którego tak naprawdę chciałem się przestawić. Oni mnie teraz już zauważyli, tak? Te wszystkie te deki, więc ja wiem, że po prostu będą we mnie wcelowani. Jak wychylę jeszcze raz, to, to prawdopodobnie mi dadzą. I akurat granie z tej prawej strony nie jest aż tak głupie, ponieważ wiem, że nie ma nic na prawym domku, ponieważ prawdopodobnie już teraz bym dostał pestkę. Jedną, drugą, trzecią, tak? Także komfortowo można grać pod tą stronę. Spójrzcie, mamy pięć tysięcy pięćset, jeszcze piętnaście tysięcy H P. Tylko do tego H P bardzo trudno mi będzie się dostać. I, i to jest w-, właśnie to, że trudno mi będzie tak dziabnąć w tej bitwie.
E, to, to jest właśnie duży minus e, takiej gry, że jest tyle krzaków. Na Malinówce jest multum krzaków. Ten las jest tak gęsty, że spójrzcie, tutaj jeszcze drzewka ci powalą. M- musiałbym, nie wiem, w to wjechać, a, a jak w to, wi- w to wjadę, to jest garaż. Nie ma lighta. E, I tutaj z, ba bardzo będzie żałować tego strzału, ponieważ strzeliłem i akurat on się wyspotował. Rozumiecie, jaki to jest niefart? Jest wyprzedzenie. Mogłem jeszcze z większym wy- wyprzedzeniem i prawdopodobnie mimo wszystko trafiłbym go. E, wierzyłem, że może dam mu jeszcze bombę. I taka szkoda. Mia- miałem w tej bitwie chyba dwie takie sytuacje. Dwie albo trzy takie sytuacje, że nie dałem w kogoś pestuni, bo strzeliłem albo blinda, e, albo coś takiego. Także wielka szkoda, bo ponieważ to również była giereczka na jakieś dwanaście tysięcy pewnie. E, U D zrobił mimo wszystko bardzo, bardzo fajnego wraka. Przyczynił się do fajnej też bitwy, ponieważ mogę się tak z- zasłonić od właśnie lewej flanki i chciałem dobić S T R V, ponieważ wiem, że jak on gdzieś ustaje się później na krzaczkach, to będzie delikatna lipa. Nie wiem, czy musiałem zużywać apteczkę akurat w tym przypadku. Raczej nie. Nie wiem, czy musiałem apteczkę i zestaw zużywać, ponieważ byłem w miarę safe. Spójrzcie, ten Foch ma tyle krzaków po mojej lewej, te trzydzieści mi nie przebiło. I właśnie zużyłem tą apteczkę, nie? To jest to, że nie musiałem tego robić. Mogę cofnąć, ponieważ i tak bym mógł poczekać te pięć sekund dłużej. I minus ładowniczy. Także niefortunnie, w ogóle e, replaye są zbagowane, ponieważ nie, nie pokazuje mo- mojego czasu przeładowania, także niefortunnie. I tak naprawdę ten wrak jest taki, kurczę, dziwny troszkę, nie? Ciężko wychylić i małe stana. Bitwa na permastanie. A mimo tego mam jeszcze siedem tysięcy H P, dziewięć do czterech. Eee, Foch stoi dosłownie przede mną na siedemdziesiąt metrów. Jest tyle drzewek. I właśnie stąd przydałby się taki rebalans tych wszystkich kamperów. Między innymi przez to, e, jak właśnie tutaj Wargaming zaproponował nam na tych stepach te zmiany takie, by usunąć te wszystkie krzaczki, e, bądź większość krzaków. O, oczywiście niektóre T D ki muszą kampić. Ja bardzo nie lubię, jak ludzie kampią, wiecie, na jakichś T D kach, gdzie można jechać na heady. Bo na przykład takim Foshem spokojnie bym mógł wiat-, wiatrak zagrać i grać na takim dystansie, a on kampi. Więc beka. Po-, podjechałem, żeby nie miał double busha i tak naprawdę kasuję go osiem tysięcy dziewięćset. Także wynik fajny, wynik jest elegancki, ale tutaj cie-, ciężko będzie coś więcej zrobić, ponieważ jestem one-shotem dla Fosha i nie chcę jakoś specjalnie kusić losu, tak? Nie chcę kusić losu, on miał chyba jeszcze jeden pocisk do tego, co pamiętam. W razie gdy dał mi jeszcze Skorpion albo Arta, to mały garaż, także jest tutaj taka bitewka na wyczekanie typowo i chyba ją delikatnie przyspieszę, e, ponieważ nie ma sensu tutaj właśnie tak stać i gadać o niczym.
Ten Saladin tak naprawdę mógł dostać bombę. Wiedziałem, że... Spójrzcie. Dałem właśnie blinda i on znowu dostał spota. To jest taki niefart w tej grze. Tak niefortunnie. Mogę dać mu bombę i dzięki temu miałbym dziesięć tysięcy w tej bitwie, nie? To, to jest hit akurat. Totalny cringe. Także no. Skipuję dalej. Miałem heka, ponieważ liczyłem na to, że może spotnie się Skorpion, że, że, że gdzieś tam kampi, że jakiś Skorpion będzie, no i go dziabnę. Tutaj akurat niefortunna po prostu nie mogłem go, go dobić, miałem heka, wiem, ale gdybym strzelił w bok, a nie w górną płytę, to pra prawdopodobnie i tak mia miałby garaż. I właśnie to też się zemści, nie? Bo miałem, bo miałem tego heczka na tego Skorpiona. dziewięć tysięcy, tak? Mamy w tej bitwie już. Ale to jeszcze dziabniemy dziewięć i pół. I tak naprawdę, patrząc na to, że daliśmy, że dalibyśmy w M X-a, dalibyśmy w A M B T, to mamy w tej bitwie już jedenaście, nie? Prawie. Prawie jedenaście tysięcy damage byłby w tej grze. To jest hit, co? To jest hit. Tak naprawdę kończąc Fosza, ma sto, sto więcej i w tej sytuacji mógłbym już jechać YOLO, bo Skorpion nas nie ma na strzała, nie? Jest troszkę tutaj moich błędów. Takich, nie było to na sto procent do skutku dociągnięte i niestety nie ma jedenastu tysięcy, czy na dwunastu, ponieważ miałbym już aktualnie jedenaście plus hack Skorpiona dwanaście tysięcy. Byłaby to moja kolejna bitwa na dwanaście tysięcy V-ką, także możecie zauważyć, że do bicia takich rekordów bardzo fajny czołg. E, Wiem, że ludzie robią tym chore wyniki, na przykład po pięć tysięcy średnich z miesiąca. Mm, naprawdę dużo dobrych graczy ceni sobie V K. Ja sam uwielbiam czołg i czułem, że dobiją mi tego Fosza. Może w końcu czy Arta, czy coś takiego i że po prostu będę w stanie pojechać. Ponieważ był tutaj szans na dyszkę jeszcze, że dałbym tego Skorpiona czy coś takiego, ale oczywiście nie. Dałem takiego blinda, no, no już na koniec bitwy i dziewięć i pół tysiąca. Wielka szkoda, ponieważ mielibyście fajną bitwę na odcinek. Tam dla mnie to mało istotne, ale na odcinek taki to wie, że wiecie, dziesięć tysięcy, zawsze fajnie. Także myślę, że to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, życzę miłego popołudnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemano, pa pa.